Hej, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie bardzo monotematycznie, gdyż zabieram Was na targi kawy. Z tego co widziałam, to one się odbywają co roku. No chyba przez ten okres korony nie było, ale znowu wróciły. E, to będą moje pierwsze targi kawy, na których będę, także zabieram Was ze sobą. No ja dopiero się ostatnio zaczęłam bardziej interesować kawą, także póki co wiem, że nic nie wiem, także się nie wypowiem. Po prostu zabiorę Was na te targi, pokażę Wam, co tam można zobaczyć. No, no i <laughs> tyle w zasadzie. No a tematem tegorocznych targów jest Come Join the Specialty Coffee Community, czyli na polski dołącz do społeczności kaw najwyższej jakości. Mam nadzieję, że to dobrze przetłumaczyłam. Jeśli chodzi o to, co będzie na tych targach, to będzie prezentacja najnowszego sprzętu do kawy, akcesoriów. Przyjadą jacyś znani palacze, bariści, oczywiście żadnego nie znam. Będzie można kupić ziarno do kawy, będzie degustacja kawy, na co najbardziej liczę. I w ciągu tego całego eventu będą się odbywać jakieś seminaria i warsztaty. Dobra, koniec tego wstępu. Ja się idę szykować, znaczy się dokończyć szykować, bo, bo już się w sumie ubrałam. No, no i w drogę. Okej, ja już dotarłam na miejsce. Zajęło mi to jakieś półtorej godziny. Ale zanim to dotarłam, zrobiłam się głodna, więc sobie zjem onigiri, zanim tam w ogóle wejdę.
ロースターさん今全員でじゅうろくにんいるんですけど。
そうですね。今、えっと、ウッドベリーを使ってるのは。
このコーヒーはホワイトチョコ、チョコレートベリーのような優しい提供する前に茶こしでこしてあげることで、さあどうぞ先方からお待たせしました。
Chciałam wczoraj jeszcze nagrać jakieś podsumowanie tego eventu, ale rozładowała mi się bateria, a dodatkowa, którą wzięłam, okazała się być rozładowana. Także nagrywam to drugiego dnia. Pokażę Wam, jakie wczoraj kupiłam ziarna kawy. Pierwsze to jest od Glub Coffee Spot. Ziarna brazylijskie. Mają aromaty y, marmolady, suszonych owoców, winogron, rumu, migdałów i ciasta czekoladowego. Trochę szkoda, że te smaki nie są jakby w drugą stronę, że na, na pierwszym miejscu ciasto czekoladowe, bo wtedy mogłoby mi bardziej smakować. Ja generalnie średnio lubię te kawy, które mają posmak ym, owocowy na pierwszym, na pierwszym miejscu jakby. Ale zobaczymy, może być dobra. Druga kawa, którą kupiłam, ma o połowę mniej kofeiny w sobie. Nie jest całkiem bez kofeiny, ale ma jej mniej. Jest jakaś edycja halloweenowa. Um, tu nie pisze, jakie ma ona aromaty, ale pisze, że ma słodki posmak, więc też stwierdziłam, że może być dobra. Spróbujemy.
I trzecia kawa to jest yy, kawa z kawiarni Akama Coffee. To jest generalnie kawa, kawiarnia yy, w Tokio. Ja ją mam zapisaną jako kawiarnię, do której chcę iść, ale póki co jeszcze jakoś tam się nie wybrałam, bo to nie pamiętam, jaka to jest dzielnica, ale tak średnio mi po drodze tam. W każdym razie, jak była okazja, to kupiłam ziarna. I one mają posmak, zaraz wam powiem, czekolady, trzciny cukrowej i suszonej śliwki. Też brzmi dobrze. <laughs> Brzmi smacznie, także ciekawa jestem, która będzie najlepsza. No, także takie moje zakupy z eventu. A, a tu Panko siedzi, widać jej ucho. Panko! Hej! Może myśli, że to jedzenie jakieś dla niej, a to tylko ziarna kawy. No. Potem dostaniesz obżarciuszek. W ogóle tak sobie stoję przy jednym stoisku z kawą z zamiarem degustacji. No i słyszę obok pary, która mówi po polsku. Ja tak, nie, Polacy. I tak stwierdziłam, że kurczę, zagadam, nie? No bo to taka, taka rzadkość, żeby spotkać w ogóle Polaka jeszcze na takim evencie, nie? No i, i mówię, nie? Hej, słyszę, że mówicie po polsku, nie? Yy, I coś, a oni, tak, cześć, cześć, nie? I sobie poszli. A ja tak, okej, nie? W sensie, no przecież ja się z nimi nie chciałam przyjaźnić, tak wiecie, zagadać coś, parę słów wymienić, nie? Co robią tutaj w ogóle. A o, oni tak mnie olali, sobie poszli. No tak, mm, okej, no, taka sytuacja. Stwierdziłam, że jak jeszcze kiedyś usłyszę jakiegoś Polaka w pobliżu, to już nie zagadam. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.